Hej, witajcie! Z tej strony Naruciak się was zaprosić do kolejnego odcinka, w którym będę... W filmiku, który będę czytał to, co piszecie na fanpage'u, ponieważ poprosiłem was tym razem, żebyście pisali rzeczy, które mogą mi sprawić przykrość. Dlatego dzisiaj wam ich trochę pokażę. Będzie bardzo fajnie, na pewno musi być bardzo fajnie. Musi być, no. Co mam na czole? Twojego ojca. Naruciak, ale ja nie mam taty. Kinga Gryczą napisała, że wczoraj była w rowerowym i widziała mnie na dziale z pedałami. Musiałbym cię poprawić, gdyż nie ma nigdzie w rowerowym działu z pedałami. Jest tylko ewentualnie szuflada, albo jest gablota, albo cokolwiek innego, gdzie są pedały, ale nie ma działu. A Julia nawet rymowankę napisała. Adaś nasz kochany lubi jeść zgniłe banany. Stuszczuje go kotem, bo pachnie krowim potem. Kokę sam se ćpa i nikomu nic nie da. Niedługo będzie dealerem, nieskończonym frajerem. Free Wi-Fi ma na czole i jednocześnie roznosi ebole. Adam Naruciak napisał: jesteś gruby. Ty p***do. Sam jesteś k***a gruby. A to ja.
Kolejne pytanie.
Kasia napisała: jak wchodzisz na wagę, pisze, prosimy wchodzić osobno. Jestem na diecie, okej? Jestem na diecie, już wam mówiłem. Na przykład Michał napisał: jesteś tak Ja biegam, ja skaczę, ABS robię. Teraz się też drapię po jajkach nawet. Dajcie mi czasu trochę. Ja dam radę. I can do this. Naprawdę, proszę. Jesteś takim kurduplem, że każdy twój związek był na odległość. Mam 1,90 m. 190 cm. To dużo. Anita napisała, że nie stać się na baton. Dobra, kolejne, no. Zuzia napisała, że bolało jak spadłeś ze śmieciarki, bo śmierdzisz. Wiktoria napisała, że nie możesz być ojcem, <laughs> bo nie. Chuj kurwa! A Kuba napisał: ty jebany chuju z sześciofałdem na piździe, twoja stara to traktor z modem obciągatora na 4 pedałów. Jak ty jebana w dupsko... Czekajcie, muszę się napić.
Jak ty jebana w dupsko karykatura Polaka youtubera, który umie tylko stać fiutka swojej starej, która tak jak ty lubi wydupsko, więc pierdolaj z tego świata tempa kurwo jebana zębami jak kryształy do ssania pały swoich dwóch ojców z dupy wysranych, jak ty śmieciu i... Czekaj, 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 bo się pogubiłeś. To ja mam w końcu matkę czy dwóch ojców, bo nie rozumiem. Jak ty śmieciu jebany w dupu chuju, kurwa, nie masz kolegów, dlatego zachowujesz się jak chujowy śmieć, który lubi w dupę tak mocno, że mu pała gębą wyłazi. Pokaż to please, łapkujcie, żeby widział, sorki za to, że cię obrażam. Wiecie co? <laughs> I myślę sobie, ej, Zachód jest pięknym miejscem na ziemi. Wezmę jakiś pomysł. Min Comment zrobili. Też to zrobię. Zrobić Polsce challenge Zachodu. To jest dobry nie. To nie jest dobry pomysł. Tego się nie robi. Natalia Kmytyk napisała, nie masz czoła. <laughs> Ja odkładam telefon. Słuchajcie. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli chcecie ich więcej, możecie zostawić łapkę w górę, ponieważ na pewno jesteście w stanie napisać tyle ciekawych pocisków na mnie, że na stałe pojawi się kolejny odcinek. Wiecie co? Mam dla was challenge. Mam dla was challenge, bo pod tym filmem, właśnie w tym momencie, w komentarzach, pociśnijcie mnie najbardziej jak możecie. Jeżeli będzie na tyle duży potencjał w tych komentarzach, że mogę dać kolejny odcinek, no to wtedy nagram go i nawet będzie może mi smutno. Macie mnie teraz nie tyle co wyzywać, ponieważ napisanie, że jestem tępym chujem albo tępą kurwą, nie jest w żaden sposób śmieszne ani przykre. To jest takie, ej, jesteś idiotą. <laughs> Inteligentny pocisk, taki inteligentny, takie idziecie do mleczarni, a tam twoja matka, BUM! To nie, to też nie jest śmieszne, tego nie pisz. To ma być fajne. Napisz coś fajnego, na dole. Zleć tak na dół, napisz coś. Weź w końcu, kurwa, pomyśl!
Do it! Just do it!
To na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Zapraszam was na Snapchata, Instagrama, fanpage'a, Facebooka, grupę ciuraków. Cholera, tego trochę jeszcze jest. No i pozdrawiam was Marek. Marek zawsze lubił to wyskakiwać. Nazwałem go tatą waszym, ale nie, to jest Marek. Więc no, cześć, ej.
Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage'u są mojego fotki. Link w opisie.